Powiedz, co czujesz przed koncertami?
Pai był za... Kurwa, troszeczkę perfekcyjnie, nie? To jako gitarzysta troszeczkę inaczej to.
A dlaczego? Nie.
Tonight we're gonna have superpowers. Tonight I'm gonna fly and scream. Like the best times, the world will shake and like the last times, the end will be. Don't be a leper trying to be the messiah. Some signs are crashed, speed limits fail. The only Lord is a mighty dawn. The only law, no laws are left. In the midnight hour, you can find my God. Try to ask him gently for getting back your soul. Soul. Beware of that perfectly shaped body. Stay cool no matter what you do. Giving is getting her with just a smile. She always gets back, never was. In the midnight hour, you can find my God. Try to ask him gently for getting back your soul. In the midnight hour, you can find my God. Try to ask him gently for getting back your soul. Soul.
Robię to od dwudziestu lat. Jest to dla mnie nihil novi. Tak, tutaj. Tu ci krzywo rośnie troszkę, wiesz, musimy tutaj... Ja, ja tu ci...
Kwiatusz, kwiatuszka mu wytnij.
O, czekaj, czekaj, czekaj.
Co ty robisz?
No tu ci podgalam, no.
Czy swoim pędzelkiem wyczyścisz jego szyję?
No masz, no masz, no, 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 no i tutaj ten, no dobra, pośmiej, a tu cię wypierdolę na łyso, dobra?
<laughs>
Nie.
Jak to nie? Zaraz będzie pozamiatane. Ja ci tutaj trochę